W innych krajach wystąpiły inne problemy, na przykład w Singapurze już w pierwszej połowie tego roku aplikacja, która powstała, została wycofana z użytkowania. Bardzo ważnym również jest stanowisko EROD, która mówi jednoznacznie: stosowanie aplikacji umożliwiających śledzenie kontaktów zakaźnych powinno być dobrowolne i nie powinno opierać się na śledzeniu przemieszczania się poszczególnych osób, lecz na informacjach o bliskości użytkowników. Wspólne oświadczenie przewodniczącej Komitetu Konsultacyjnego Konwencji 108 oraz komisarza do spraw ochrony danych Rady Europy w sprawie cyfrowego śledzenia kontaktów brzmi następująco. W walce z COVID-19 wykorzystują się dane i technologie mobilne, które obejmują wykorzystanie danych o lokalizacji mobilnej do oceny przemieszczania się ludności lub egzekwowania środków organizacyjnych, wykorzystywanie urządzeń jako cyfrowego dowodu odporności, wykrywanie objawów, samokontrola lub wreszcie cyfrowe śledzenie kontaktów osoby zarażonej. Dlatego jeżeli stosowanie tych środków i przetwarzanie danych jest konieczne do walki z koronawirusem, powinno być proporcjonalne w stosunku do realizowanego celu oraz odzwierciedlać właściwą równowagę między wszystkimi zainteresowanymi stronami oraz właściwymi prawami, swobodami, jak nakazuje Europejska Konwencja Praw Człowieka. Belgia i tamtejszy organ ochrony danych. Ochrona danych osobowych nie stanowi przeszkody we wdrażaniu narzędzi technologicznych w walce z epidemią COVID-19, o ile są one zgodne z pewnymi podstawowymi zasadami. Należy zapewnić optymalną przejrzystość w stosunku do obywateli, a także należy wykazać potrzebę korzystania z aplikacji śledzących, jak uważa belgijski organ nadzorczy. W ramach walki z rozprzestrzenianiem się koronawirusa przewiduje się śledzenie osób, które mogły zostać zarażone przez osobę, która uzyskała wynik pozytywny. Śledzenie to można by przeprowadzić, próbując zapamiętać osoby, z którymi się spotkaliśmy, a dodatkowo za pomocą aplikacji działałaby w oparciu o klucze cyfrowe, które nie identyfikują bezpośrednio zainteresowanych osób. Jeszcze więcej zastrzeżeń wniosła do swojej aplikacji bezpośrednio Norwegii. Trzeba przyznać, że na bardzo duży szacunek zasługuje tutaj Ministerstwo Cyfryzacji i liczba komentarzy, jaka się pojawia bezpośrednio po pobraniu aplikacji, jest bardzo duża. Na bardzo dużą część z nich ministerstwo po prostu zwyczajnie odpowiada. To po pierwsze tłumaczy pytania, które się tam pojawiają, jak również robi kilka innych rzeczy, na przykład odpowiada na rzeczy, na które nawet nie powinna odpowiadać. Bardzo często zdarza się, że aplikacja jest pomylona i bezpośrednio ministerstwo informuje, że na pewno nie o to aplikację chodzi. Zdarza się też tak, że po prostu użytkownicy nie rozumieją działania tej aplikacji, jak również są użytkownicy, którzy do wszystkiego mają problem i jak zwykle robią wszystko, żeby tylko ta aplikacja nie mogła funkcjonować. Przykładem jest takie coś, jest specjalne pobieranie i wystawianie oceny 1 po to, aby została usunięta bezpośrednio z możliwości do pobrania. Nie wiem, co ona miałaby komu Komuś przeszkadzać, dlatego że jeżeli nie chcę jej instalować, to jej po prostu nie instaluję. Jeżeli uważam, że nas śledzi, to jej też po prostu nie instaluję. Nie ma żadnego obowiązku instalacji, więc nie rozumiem, jaki jest sens dawania tej aplikacji najniższej oceny tylko po to, aby została usunięta z Google Play czy z App Store. Czy zatem aplikacja jest godna polecenia, godna zaufania i godna zainstalowania? Polecenie jak najbardziej tak, jednak dużo krajów inwestuje w takiego typu rzecz i każda rzecz, która nam może pomóc w walce z epidemią, jest dobrym rozwiązaniem. Czy jest godna zainstalowania? Jak najbardziej można ją zainstalować. Czy natomiast się sprawdzi? Niestety nie. Zwyczajnie i po prostu aplikacja się nie sprawdzi. Dlaczego? Dlatego, że rejestruje ostatnie nasze spotkania z 14 dni. To jest za mało. Dlatego, że są regiony w Polsce, gdzie na test czeka się 6 do 8 dni, a potem na jego wynik 4, 5. Dlatego pozostajemy w domu zamknięci przez jakieś 12-13 dni, także zapisywanie kontaktów przez 14 ostatnich dni w rzeczywistości skraca się do 1 lub 2 dni. W takim razie ta aplikacja w niczym specjalnie nie pomoże. Ona miała szansę pomóc, ale w pierwszej fali zachorowań, natomiast teraz już jest wielce mało prawdopodobne, że będzie można coś z tego zrobić. Chyba że czas oczekiwania na wynik się skróci, chyba że czas oczekiwania na sam pobór czy wymaz również się skróci. Wtedy aplikacja rzeczywiście będzie miała sens i będzie można jej używać. Na koniec pozwolę sobie jeszcze umieścić kilka wybranych przeze mnie pytań, które znajdują się bezpośrednio na stronie aplikacji gov.pl. Tam jest zdecydowanie więcej niż pytań niż te, które są tutaj przedstawione, natomiast te uznałem za najciekawsze, najbardziej istotne ze względu nie tylko na ochronę danych osobowych, ale na całość funkcjonowania tejże aplikacji. Bardzo małym prawdopodobieństwem jest to, że aplikacja nas w jakikolwiek sposób śledzi, dlatego że państwo czy aparatura państwa ma o wiele lepsze możliwości śledzenia obywateli niż taka rzecz jak aplikacja, która nie jest obowiązkowa do zainstalowania. Ale teorie spiskowe to dotyczą zawsze tych samych osób, po prostu przeciwników wszystkiego. Aplikacja nas nie śledzi i nie będzie śledzić, dlatego że nie ma takiej potrzeby. Jak tutaj widzimy na przedstawionym obrazku, mamy dane na podstawie telefonów komórkowych, bez potrzeby instalowania tej aplikacji. Również jeżeli w momencie, kiedy w sąsiednim powiecie został ogłoszony jako powiat czerwony, dostaliśmy taką informację na telefon. Również do tego momentu nie musieliśmy posiadać tej aplikacji, a już było wiadome, że mieszkamy, zamieszkujemy, przebywamy w sąsiednim powiecie. Kampania marketingowa jest dosyć prosta dla tej aplikacji, dlatego że w internecie bardzo często możemy się spotkać z reklamami, dosyć prostą, tylko zwykłym banerem. Natomiast dosyć istotną rzeczą jest, że podczas każdej konferencji, czy to ministra zdrowia, czy pana premiera, czy kogokolwiek innego, który łącznie z nimi występuje podczas tej konferencji, jest obrandowana właśnie logiem Stop Przed Państwem kilka pytań, które są umieszczone na stronie aplikacji na stronie gov.pl. Pierwsze z nich to jaki cel ma aplikacja STOP COVID? To jest bardzo oczywiste, ale mimo wszystko wyświetlę Państwu tutaj odpowiedź bezpośrednią z ministerstwa. Drugie pytanie, jak działa aplikacja, jest tutaj określone na konkretnym przykładzie dwóch osób, jak powinna właściwie zadziałać aplikacja. Trzecie istotne pytanie to jest po raz kolejny to, czy aplikacja nas śledzi. Ciągle pojawiają się takie zarzuty i ciągle jest to wałkowane w internecie, czy aplikacja służy do inwigilowania obywateli. I tutaj dlatego Ministerstwo Cyfryzacji postanowiło umieścić informację o tym, czy tak jest i proponuje nam zapoznanie z dokumentacją projektu. Czwarte pytanie to jak działa aplikacja, jeżeli chodzi o ocenę ryzyka zakażenia. Jest to bardzo fajnie opisane, jak punktowane są poszczególne rzeczy, aby stwierdzić, czy mamy wysokie, niskie czy średnie ryzyko zakażenia. Kolejne pytanie, czy informacja o kontakcie z osobą zakażoną przychodzi natychmiast, czy nie oznacza możliwości identyfikacji osoby chorej. Czy jeśli dostanę informację, że jestem w wysokiej grupie ryzyka zachorowania, zostanę objęty obowiązkową kwarantanną domową?